Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, Kiniu i...
Witamy Was ciepło, witamy Was serdecznie w naszym kolejnym odcinku Kwadrans na wymianę. Dzisiaj wyjątkowo nie na zielonej kanapie, ale też w zielonej scenerii, tak jest.
Ale w zielonej scenerii. Myślę, że coś tam widać za nami.
Mm.
Mamy taki nie, nietypowy tutaj krajobraz. Yy, później wam...
Mm. I nie jest to tapeta, kochani. <laughs> Nie jest to tapeta.
<laughs> Można, można sprawdzić, ja tam pomacham, tam jest przestrzeń prawdziwa, realna przyrody, w której znaleźliśmy się. A była pewna przerwa w naszych spotkaniach, co nie znaczy, że my z sobą nie komunikowaliśmy się i nie rozmawialiśmy, ale był bardzo zajęty, intensywny czas.
Mm.
Przede wszystkim przemieszczenie się z Polski, gdzie wylatywaliśmy, było, było już minus chyba dwa stopnie.
Mm.
Tutaj mamy trzydzieści dwa, także drobna różnica w, te, w temperaturze. Także to ciepłe powitanie możemy zamienić nawet na gorące <laughs> powitanie, bo pot się pojawia na czole, ale były znowu yy, zapytania, czy będziemy kontynuowali, więc jeżeli jest taka potrzeba spotkań w takiej formule lekkiej, swobodnej i, i radosnej, to dlaczego nie?
Tak, gorąco Was witamy. Mm. Mm. To jesteśmy, kochani.
To jesteśmy z wami.
Mamy dzisiaj taki pomysł, żeby porozmawiać troszeczkę o komunikacji, wymienić się tutaj <laughs> swoimi doświadczeniami.
Hmm. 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 Jak? Jak? Tak, to, to jest, to jest niezwykle ważny.
Chyba się skoncentrujemy na tej przestrzeni komunikacji związku, aczkolwiek, kochani, no co, komunikacja jest wszędzie, wszędzie tam, gdzie są relacje, jest komunikacja.
Hmm.
Czy to relacje z partnerem, czy, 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 czy ze światem, czy z życiem, czy z dziećmi, czy z innymi ludźmi.
Hmm. O właśnie, to ważna rzecz, o której powiedziałaś, żeby tego nie odnosić tego tylko do komunikacji między, międzyludzkiej też, ale właśnie z tą całą przestrzenią, którą nazywamy życiem, wszechświatem, przyrodą i, i to jest, to jest niezwykle istotne.
Wszędzie się komunikujmy. Tak jest, tak jest. Mm. Mm.
Jak my się, Kinia, komunikujemy tu w naszej relacji? <laughs> Bo może to od, od tego, od tego zaczniemy.
Jak my się komunikujemy? Mm.
Co często robimy poza tym werbalnym wyrażaniem? Yy, yy, to, to jest ba- bardzo istotne i, i, i czuję, że, żebyśmy o tym sobie porozmawiali.
O właśnie, no właśnie, kochani. Tak, komunikacja, o właśnie, dokładnie.
Hmm.
Komunikacja nie jest tylko słowna, nie jest tylko werbalna.
Hmm.
W relacji, w bliskości, w relacji takiej związkowej komunikujemy się wtedy, kiedy dotkniemy drugą osobę, kiedy się przytulimy. To jest też sposób na komunikację, na okazanie uczuć, na, na powiedzenie, na wyrażenie.
I pilnujemy tej realności, że jesteśmy w przestrzeni relacji takiej bliskości. Niekoniecznie musimy się przytulać z szefem, <laughs> tak, żeby zachować realność i adekwatność tego, co nazywamy komunikowaniem.
Tak, dokładnie. Mm.
Ale celowo powiedziałem o tej werbalnej yy, formule, bo to jest tylko drobna, czasami drobna cząstka, a czasami bardzo myląca w całym przekazie informacyjnym, tak?
Mm. Tak, dokładnie. Mm, mm.
Bo my komunikując się, no chcemy coś przekazać, jakąś in, in, informację.
Chcemy coś wyrazić, chcemy coś wyrazić.
No więc y, mówimy pewne słowa, tak?
Mm.
Przecież można nawet, y, są świetne metody treningu, e, gdzie możemy czy polityka, czy kogoś nauczyć pięknej mowy, y, pięknych słów, a pod tym y, płynie na przykład pogarda, arogancja i, i zupełnie inne rzeczy, niespójne z, ze, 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 ze słowami.
Mm. To tak zupełnie płynie zupełnie inna energia, nie?
Więc to jest odczuwalne, tak?
Mm, no, to prawda.
Ten fałsz, sprzeczność. Więc w relacji też jest to niezwykle ważne, czy po tym, co my mówimy, jest autentyczność tego, co chcemy wyrazić, a nie hmm,
Dokładnie. Dokładnie. Czy to jest spójne? Czy to jest spójne, tak jakby, wiecie, z energią, e, która płynie, bo może być tak, że ja wyrażam jakąś, nie wiem, swoją potrzebę do drugiej osoby, a tak naprawdę pod tym płynie dużo złości, dużo agresji, e, dużo poczucia, nie wiem, niezadowolenia, rozczarowania, zawodu. I ta osoba, która słucha tego komunikatu, ona nie dostaje tylko to, co, co ja informuję, co, y, y, nie, nie dostaje tylko tej informacji, która płynie z ust, no ale dostanie, dostaje cały pakiet tego wszystkiego.
informację, którą czujemy i czujemy, że coś tu nie gra, coś tu jest nie tak.
Dokładnie, dokładnie.
Może wprowadzić to wiele napięcia, za, za, zamieszania.
Takiego zamieszania, chaosu, nie?
Dokładnie, o, do, dobre słowo, zamieszania w tej y, przepływie komunikacyjnym in, informacji.
Takiego chaosu. Mm. Zresztą ja myślę, że nasi widzowie na pewno mieliście, kochani, nieraz taką sytuację, że ktoś coś do was mówił, a wy tego nie czuliście, nie?
Mm. Mm, mm.
Że, że czujecie jakąś, jakąś pewną sprzeczność, że coś tu, coś tu nie gra, nie? Co, coś jest tutaj po prostu nie halo, bo my gdzieś tam to czujemy. E, tak naprawdę jaki płynie, jaki płynie przekaz, nie tylko właśnie ten tej słowny, ale też ten, mm, też ten energetyczny, też ten podświadomy, podprogowy, jakie tam jest nastawienie, jaka energia płynie.
I co jest ważne w tej komunikacji?
Mm.
Ja muszę się tu poprawić, żeby, żeby, żeby dokładnie, żeby lepiej widzieć swoją żonę, bo kiedy ja patrzę na ciebie, jestem w pełnym kontakcie, ta informacja jest jeszcze pełniejsza.
Lepiej widzieć swoją żonę? <laughs> Mm.
Nie na darmo mówi się, że oczy są zwierciadłem duszy, prawda?
Mm.
Bo ta, znowu na takim poziomie energetycznym, głębokich nauk, oczy są połączone energetycznie z czakrą serca. Kiedy mówimy o tej komunikacji serca, to jest dokładnie to, tu, co, co płynie z tego poziomu serca.
Tak.
Więc kiedy yy, Nasz rozmówca ucieka ze wzrokiem, nie chce nam patrzeć w oczy.
Mm.
Jaki to jest sygnał? Może chce coś ukryć, może chce coś zmanipulować.
Może jest czasami nieśmiały, bo czasami jak jesteśmy nieśmiali, to też nam trudno, wiecie, kochani, popatrzeć jakby w oczy, tak?
Tak. Z wielu, żeby to też rozpoznać.
To nie zawsze musi być jakiś fałsz, nie?
Mhm, mhm. Ale nie, nieśmiałość, wycofanie, tak, dokładnie.
Czasami jest to po prostu zakłopotanie. Mm.
Natomiast właśnie kiedy rozmawiamy i patrzymy sobie w oczy, mamy większą szansę poczuć siebie, tak? Żeby y, to, co płynie, żeby było też odczuwalne.
Mm.
Czasami y, w różnych momentach, kiedy pojawiają się emocje, stres, tak, mówimy y, wyuczone formułki, tak machinalnie, nawykowo, y, ale patrząc uważnie, wczuwając się w drugą osobę, możemy poczuć, że tam jest jakieś drugie dno, że, że w tym, a wszystko jest okej, na poziomie przekazu słownego, czuje się, jak, czuje się jakiś wielki dramat, jakieś pogubienie i, i warto dotknąć tej, tej przestrzeni.
Mm. No właśnie, kochani, bo komunikacja to również słuchanie. I my bardzo często o tym zapominamy. Jeżeli się komunikujemy, to mówimy, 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 a nie potrafimy tak naprawdę słuchać.
<clears throat>
Nie chcemy słuchać czasami.
A jak to jest niezwykle ważne.
Zbyt mocno interesuje nas to, co jest po naszej stronie, to, co, to, co my chcemy zrealizować, to, co my chcemy osiągnąć.
Mm. Mm.
E, no właśnie, a nie potrafimy, nie potrafimy słuchać. Zobaczcie sobie, nawet jeżeli, mm, nawet jeżeli e, taki przykład, jesteśmy, nie jesteśmy w relacji, ale naszą intencją jest stworzenie relacji i wysyłamy ten komunikat, nie wiem, we wszechświat, tak, żeby się na naszej drodze pojawił ten właściwy, harmonijny partner czy partnerka, to jest to też pewnego rodzaju komunikacja. My się w tym momencie komunikujemy ze wszechświatem. Jest ten moment, kiedy ja mówię i życie słucha, ale później jest drugi moment, kiedy życie mówi, no i my słuchamy. I teraz sami sobie odpowiedzcie na to pytanie, czy czasami w waszych dialogach, czy ze wszechświatem, czy z partnerem, czy z innymi ludźmi, no właśnie, nie jest to, nie jest, nie jesteście nastawieni na monolog <laughs> tylko, bo komunikacja to jest zawsze dialog, tam są zawsze dwie strony, więc jest zawsze energia z mojej strony, nie wiem, do wszechświata, do partnera, no ale później też jest ten, ten moment tego przyjmowania, tak, że ja się wsłuchuję, wsłuchuję się w drugą osobę, wsłuchuję się w życie, jaką mi niesie odpowiedź, więc ja się wycofuję w tym momencie z tego monologu, no i właśnie się staję takim słuchaczem.
Mm. Mhm. Mm.
I o tym często zapominamy, o tej drugiej przestrzeni, nie?
Tak, mm. Bo kiedy my swoim wzrokiem, swoją uważnością, swoim zainteresowaniem rzeczywiście dajemy tej drugiej osobie odczuć, yy, że nas to interesuje, czuje się ważna, czuje się zaopiekowana, może się otworzyć, może, może popłynąć to, co, co jest, co jest prawdziwe.
Mm. Mm.
Nie wiem, czy takie mieliście doświadczenia, czasami ludzie W rozmowie, tak zwanej właśnie konwersacji, tak, kompletnie nie odnoszą się do tego, o czym mówiliśmy, ale zaczynają dalszy ciąg swojego monologu. Tak jakby to w ogóle nie było usłyszane, bo pokazują w ten sposób taką arogancję i w ogóle nie, brak zainteresowania tym, co powiedzieliśmy do nich.
Mm.
Jak my się wtedy czujemy, prawda, kiedy w ogóle nie zostaliśmy wzięci pod uwagę, bo ktoś wraca do swojego wątku, ignoruje to, co powiedzieliśmy. Jest taka, jest wiele oczywiście metod, ale często warto skorzystać z takiej yy,
Mm. Robaczka.
robaczek po mnie chodził, metody parafrazowania, czyli powtarzania tego, co ktoś powiedział do nas, żeby upewnić się, czy to, co usłyszeliśmy, jest tym, co dana osoba powiedziała, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Czy nie przefiltrowaliśmy to przez pryzmat naszych jakichś oczekiwań, programów, nastawień, emocji, tak?
Nastawień też, nastawień do innych. Mm. Tak, dokładnie.
I zupełnie coś innego odebraliśmy.
No właśnie, to też jest częste, kochani.
I wtedy rozmijamy się totalnie, tak?
Mm.
Ktoś do nas coś mówi, my zupełnie coś odbi- innego odbieramy. I jeżeli jeszcze jest na przykład jakieś nastawienie, bo był już jakiś konflikt, napięcie, to bardzo często ta rozmowa y, totalnie się y, y, rozmywa, tak? Nie, nie, nie ma tej komunikacji.
No i wtedy mówimy, zazwyczaj w relacji jak jesteśmy, to mówimy i słyszymy, no właśnie, bo ty mnie nie rozumiesz, tak? Ty mnie nie rozumiesz tutaj w tej relacji. Mm. Jeżeli tak rzeczywiście jest, to trzeba byłoby się no, zastanowić, dlaczego, dlaczego ja się czuję nierozumiana, bo mówienie, mówienie, komunikowanie jest też związane z rozumieniem, czyli ważne jest, żeby w taki sposób się komunikować, w taki sposób mówić drugiej osobie, żeby ona nas rozumiała, nie?
Hmm.
Żeby ten komunikat był klarowny, żeby ten komunikat był jasny.
Hmm. Hmm.
A zobaczcie, kochani, co my też, też, też często robi, robimy. Z różnych przyczyn my nie potrafimy tak jakby mówić w sposób spokojny, łagodny, taki asertywny o swoich potrzebach. Tylko my wyrażamy to pragnienie zaspokojenia różnych potrzeb w sposób taki pasywno-agresywny. Czyli na przykład nie mówimy, nie wiem, potrzebuję twojej pomocy albo potrzebuję, żebyś mi, nie wiem, pomógł przy obiedzie, czy nie wiem, posprzątał po obiedzie, czy tam cokolwiek zrobił, tak? Tylko w jaki sposób? Nie wiem, nigdy mi nie pomagasz, nie? Albo zawsze we wszystkim jestem sama.
Z pretensją, z żalem, już to jest zabarwione emocjami, jest to właściwie taki atak, mniej czy bardziej agresywna form, formuła wyrażania.
Dokładnie, dokładnie. Tak, to jest taki... Mm, no i to jest też praca jakby dla nas, że my nie potrafimy tego komunikatu ukierunkować na nasze potrzeby i na nasze uczucia.
Hmm.
I teraz jak my, nie, jak my tego nie potrafimy zrobić, to już zanim my to wyrazimy, dochodzi do, do takiej wewnętrznej automanipulacji. My już sami najpierw manipulujemy ze, ze sobą, swoimi uczuciami, jeszcze dochodzą do tego programy pod tytułem i tak mi nie pomoże, i tak jestem z tym wszystkim sama, i tak to, i tak tamto.
Mhm.
I my z tym całym pakietem przychodzimy do tej, do tej drugiej strony, do tej drugiej osoby, wręczamy jej ten cały pakiet, no i rzeczywiście ta osoba bardzo często jest taka no, zdezorientowana, oszołomiona, bo naprawdę nie rozumie, o co nam chodzi i przytłoczona też, bo nie rozumie tak naprawdę, no, o co nam tutaj, o co nam chodzi.
Przy, przytłocz, przytłoczona.
A nam chodziło na przykład tylko o to, że jestem zmęczona i potrzebuję, żeby mąż mi, nie wiem, po, albo żeby mąż posprzątał po obiedzie.
Mhm.
Mm.
Więc warto też pilnować tej zasady, że mówimy o sobie, o swoich uczuciach, o, o, o swoich doznaniach, a nie przerzucamy, yy, obarczamy kogoś.
O sobie i o uczuciach, kochane, a nie o tym, jaki ktoś jest.
Yy.
Mm. To jest też bardzo ważne, dokładnie.
Ale jest jeszcze jedna nie, niezwykle istotna kwestia, która się łączy z tym, Kiniu, co, co powiedziałaś, tak?
Mm. Mm.
Jeżeli mm, jesteśmy razem, bo ciągle odnosimy to do tej przestrzeni relacyjnej y, i raz, drugi, trzeci, y, tłumimy w sobie potrzebę powiedzenia, jak się, się czuje w danej sytuacji.
Mm. Mm.
No to przyjdzie w końcu rzeczywiście taki moment, tym dziesiątym razem, <laughs> że, że to eksploduje, że to, że to będzie wybuch emocji, które były tłumione, bo nie było tej płynności w komunikacji.
Że my wybuchniemy. Nie? Dokładnie, dokładnie. Mm.
Więc kolejna zasada, żeby na bieżąco tak, być w tym kontakcie z tym, co się czuje i, i, i wyrażać.
Mm. Dokładnie. Fajnie to Jacek pokazał tutaj, kochani. Płynność, więc komunikacja to jest przepływ. I my potrzebujemy dbać o to, żeby ten przepływ właśnie nie był zahamowany, czyli on nie może być zahamowany we mnie, gdzie ja tłumię, tłumię, tłumię i później nagle, wiecie, wybucham, ale ja z mojej strony też nie mogę go zahamować po tamtej stronie, czyli nie wiem, że płynie energia ode mnie, czyli ja wszystko wyrażę, a później, kiedy jest ten moment, że ja powinnam jakby stać się tym słuchaczem i wysłuchać drugiej osoby, ja się wycofuję, mnie już tam nie ma.
Mhm. Mm, mm.
Nie? No nie, ja sama ze swojej strony potrzebuję pozwolić no właśnie na ten przepływ tutaj po obu stronach i oczywiście tak samo, tak samo ta druga strona.
Więc ta komunikacja, ten przepływ, który energii, doznań, uczuć, który płynie w każdej sytuacji, kiedy jest ta płynność, daje nam takie oparcie i zaufanie, że my możemy coś powiedzieć, nie, nie spotka się to z krytyką, z oceną, z osądem, z agresją z drugiej strony, bo zauważmy, jak bardzo szybko, łatwo, kiedy nie ma tej płynności wymiany, te przestrzenie relacyjne rozchodzą się i czasami jest później bardzo już trudno naprawić to, co zostało właśnie zniszczone przez
Mm. Mm. Tak, dokładnie. Mm.
Brak komunikacji, czyli gdzieś został no, zahamowany ten, ten przepływ. Czyli zobaczcie, kochani, z tematem komunikacji no, jest związane bardzo, bardzo wiele elementów. Od kontaktu ze swoimi potrzebami, poprzez umiejętność wyrażania się, takiej jasnej, klarownej komunikacji, umiejętność słuchania, czyli tego przyjmowania tego, co płynie od drugiej strony, nie wiem, stawianie granic, tak?
Hmm. Hmm.
Mówienie, ten kontakt z moim tak, z moim nie. Całe, całe mnóstwo przestrzeni.
Wielki kompleks, kompleks yy, czynników, które wpływają na tą komunikację.
Mm.
Może tak obrazowo, żeby powiedzieć, kwestia znalezienia też wspólnego języka.
Mm.
Ja myślę, że w pewnych przestrzeniach zaawansowany fizyk kwantowy mógłby mieć problem z komunikacją z humanistą przykładowo, tak?
Tak, dokładnie. Mm.
Mówią w inny sposób, mają może inny światopogląd, więc znalezienie tej wspólnej przestrzeni komunikacyjnej, żeby naprawdę siebie rozumieć, to jest jedna rzecz. Pamiętajmy, że każdy z nas ma swoje korzenie rodzinne, społeczne uwarunkowania i w inny sposób może odbierać pe- pewne rzeczy, dlatego bycie razem to właśnie szukanie, uczenie się tej y, wspólnej płaszczyzny komunikacji, żeby to było jasne, klarowne i oczywiście im bardziej znamy siebie y, i naszą autentyczność, tym łatwiej jest to do przekazania i przyjęcia przez drugą stronę, bo właśnie nie ma tego rozdźwięku, tej, tego podziału na to, co mówimy, a to, co tak naprawdę płynie od nas.
Dokładnie, tego wspólnego języka. Mm. Mm.
Dlatego, kiedy nie mamy jeszcze pełnego kontaktu, na przykład z jakimiś naszymi potężnymi traumami, załóżmy, jest kobieta, która przeszła horror w dzieciństwie, tak, jako dziewczynka, ojciec był alkoholikiem, była przemoc, różne trudne sytuacje i jest to gdzieś wyparte.
Mm.
To jako przykład po prostu mówię.
Mm.
I w życiu dorosłym bardzo częsty jest taki mechanizm przenoszenia tych wszystkich stłumionych, niewyrażonych żali, gniewu, tak, w stosunku do ojca na partnera. Odwrotnie dokładnie to samo może być, tak?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej.
To, co nieprzepracowane w mężczyźnie, może być bardzo trudnym, to, co wnosi w przestrzeń relacyjną.
Mm.
Dlatego znowu ta świadomość siebie, kontakt z sobą jest tak niezwykle ważny w tej przestrzeni komunikacyjnej. Tak, żeby tak króciutko podsumować, bo pewnie już nasz czas przekroczyliśmy jak zwykle,
Tak, już się. <laughs>
że ta komunikacja to nie jest tylko przekaz słowny, werbalny, to jest gest, to co płynie, tak?
Mm. Tak, to jest dotyk, to co płynie z serca, kochani.
To jest...
Mm.
Więc jest wiele form przekazywania te, tego, co, co w nas jest.
I co pokażemy jeszcze na koniec?
I kochani, jak...
Dlaczego tu tak szumi?
<laughs> A za chwilkę, ja jeszcze tylko powiem, kochani, że na warsztatach naszych, które będziemy prowadzić w styczniu, jest jeszcze kilka miejsc.
Hmm.
No ten temat bardzo, bardzo głęboko będziemy jakby transformować i przepracowywać, więc jeżeli macie ochotę dołączyć do nas i ten temat was jest, Wam jest bliski, to bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Pozdrawiamy i
Pozdrawiamy ciepło, a na koniec, kochani, pokażemy Wam też, skąd ten szum tutaj wynika.
wyjaśni się przyczyna tego szumu.
Chwilka. Przytrzymaj, Jacek, to.
Tak?
O, ja przełączę kamerę, kochani. O, i zobaczcie. <laughs> Jesteśmy praktycznie nad oceanem i ten szum, który słyszeliście tutaj cały czas w tle, właśnie jest oceanu.
Mamy nadzieję, że nie zakłócił tego <laughs> przekazu, tego co płynęło na poziomie słów też.
Także wszystkiego ko- dobrego, kochani, i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, do następnego razu.
Pozdrawiamy.
Pa, pa!
Pa.